W Szkole Podstawowej nr 4 w Łukowie odbyły się Dni Kultury Chrześcijańskiej.
Podczas tegorocznych Dni Kultury Chrześcijańskiej mieliśmy takie trzy wejścia. W piątek 18 gościliśmy poradnię psychologiczno-pedagogiczną razem z Koinonią Jan Chrzciciel, którzy zaprosili więźniów z zakładu karnego z Zamościa razem ze swoim księdzem kapelanem. Usłyszeliśmy świadectwo podczas tego spotkania jednego z osób ze wspólnoty Koinonia Jan Chrzciciel. A spotkanie zakończył Kola. On przedstawia program profilaktyczny Antymina. Mówił o zagrożeniach, o tym, jak wyglądało jego życie, jak się jego życie zmieniło i w wyniku czego. W poniedziałek gościliśmy pana Jarosława Miłkowskiego. Jest to osoba, która skoncentrowała się na zagrożeniach wiary i przedstawiła jakieś takie najważniejsze, najtrudniejsze sytuacje, które mogą spotkać młodych ludzi, nawet już w podstawówce, a które mogą im zagrażać w jakiś sposób. Wyjaśnił, na czym to polega i co to dokładnie jest, co zagraża. No i dzisiaj właśnie w piątek, z takim drobnym przesunięciem niestety, ale jednak odbył się pokaz mody świętych. Klasy, które dały radę przygotować plakat i przygotować przebranie za danego świętego, którego wcześniej wychowawca wylosował, zaprezentowały właśnie dzisiaj na tym pokazie.
Pójdę za tobą, pójdę za tobą, za twoim światłem. Pójdę za tobą, pójdę za tobą, za twoim pięknem. Pójdę za tobą, pójdę za tobą, miłosierdzie. Pójdę za tobą, pójdę za tobą.
Dni Kultury Chrześcijańskiej w tym roku były niezwykle radosne, jak sami Państwo widzieliście na filmie. No, ten czas wyzwolił wiele radości, wiele emocji, takiej pozytywnej radości, nie tylko w uczniach, co jest ważne, ale również w nauczycielach.
Tutaj praca zespołowa wzięła górę, trzeba było i wybrać osobę, i przygotować jej przebranie. W przygotowaniu plakatu też uczestniczyły całe klasy, więc może to też wpływało na integrację, mamy taką nadzieję. No i zaprezentowały się dzisiaj te dzieciaki. Za pierwsze miejsce klasa zdobyła 300 zł na swoje potrzeby, za drugie miejsce 200 zł i za trzecie miejsce 100 zł, które ufundował, które przekazał na ten konkurs ksiądz proboszcz Jerzy Cąkała z parafii Przemienienia Pańskiego w Łukowie, za co serdecznie dziękujemy, bo bez tego wsparcia myślę, że nie byłoby takiej mobilizacji i takiej porządnej imprezy, jak to wydarzenie, jak ten pokaz mody świętych.
Dziękuję pani dyrektor za to, że umożliwiła przeżywanie tych dni tutaj w szkole. Bardzo serdecznie dziękuję za ogromne zaangażowanie nauczycieli. Tutaj na czele wymienię z panią Małgorzatą Tomczak, Bo to ona była głównym organizatorem i odpowiedzialną za Dni Kultury Chrześcijańskiej. My wszyscy tylko wspieraliśmy, co prawda każdy coś wniósł od siebie. Wszystkim nauczycielom, którzy się zaangażowali, bardzo serdecznie dziękuję. Na pewno, tak jak powiedziałem wcześniej, jest to radość, jest pozytywne emocje, pozytywne doświadczenia, ale też taki czas wspólnoty razem przeżywanej tutaj w szkole.
Dniom Kultury Chrześcijańskiej w Łukowskiej Czwórce patronowała telewizja Master.